Jak obok mnie jest meczet bengalski, sporo można zauważyć muzułmanów na ulicach. Jest taka gettoizacja, dlatego że są dzielnice białe, są dzielnice muzułmańskie. Do dzielnic muzułmańskich najlepiej się nie zapuszczać wieczorem. Są rzeczywiście takie, które są bardzo niebezpieczne. I no, widać po statystykach, że w Brukseli nie jest bezpiecznie, że jest bardzo duża liczba przestępstw z użyciem broni, bardzo duża liczba zabójstw. Natomiast w tych takich miejscach turystycznych, tam w centrum czy w okolicach parlamentu, w tych takich dzielnicach białych, jak to się mówi potocznie, no to nie odczuwa się tego niebezpieczeństwa aż tak. Natomiast no niestety wszechobecny taki... Ja nie rozumiem, czemu oni nie potrafili tych śmieci gdzieś trzymać, bo te śmieci leżą sobie na chodnikach i między tymi śmieciami się chodzi wieczorem, dopóki jakaś śmieciarka nie przyjedzie ich zebrać w końcu. I pod tym kątem to naprawdę jak się wraca do Polski, to ma się wrażenie,